Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszym tematem będzie moich top pięć kosmetyków do twarzy. Pierwszym z nich jest tonik do twarzy, który kupiłam w Douglasie około rok temu, także miałam go bardzo, bardzo długo, on się już kończy, został go centymetr. Co w nim lubiłam? Lubiłam w nim to, że nie miał tej tłustej konsystencji, jakie mają niektóre e, toniki, co mi się też nie podoba, bo zapycha to pory, to raz, a dwa, nie lubię, jak mi się twarz klei, to jest po prostu coś, czego nienawidzę i ten tonik sprawdził się naprawdę świetnie. Drugą rzeczą jest coś z kosmetyków do malowania twarzy. Jest to podkład od Lumene, który dostałam we współpracy razem z firmą Lumene, także e, miałam go w sumie do testowania i on się mi tak spodobał, że muszę kupić nowy, bo też mi się kończy. Um, jedynym minusem właśnie tych podkładów od Lumene jest to, że mają tylko trzy odcienie do jasnej karnacji, średniej oraz ciemnej, co może niestety utrudnić nam ten właściwy wybór, tak? Bo nie ma nic gorszego niż za jasny bądź za ciemny podkład. Ja miałam akurat ten do średniej karnacji, ale chodziłam też na solarium, dlatego w miarę to pasowało. Co w nim jeszcze lubiłam? Lubiłam to, że był bardzo, bardzo, bardzo trwały. On się nie zbierał gdzieś w kącikach, w liniach, w zmarszczkach, to się po prostu nie zbierało, nie odkładało brzydko, jak w niektórych podkładach. Jeszcze co jest fajne i bardzo, bardzo użyteczne, to to, że ten podkład posiada właśnie pompeczkę i można go bardzo fajnie aplikować. Takim do-, dodatkowym produktem, który mogę również polecić, jest rozświetlacz do twarzy, również od Lumene. Nie wiem, jak sprawdzają się pozostałe rozświetlacze, ponieważ ja wybrałam ten z odcieniem różowego. On jest po prostu mega fajny, można z nim zrobić śliczne, naturalne rumieńce, nadać sobie, nadać twarzy różu, tak? Ja go używałam też bardzo, bardzo, bardzo długo i on też mi się niestety kończy. Jeszcze jest, ale też się kończy. Niestety, ceny są trochę wysokie, jeżeli chodzi o podkład Lumene i, i, i ten rozświetlacz, ale myślę, że warto. Trzecim z moich pięciu ulubionych produktów do twarzy jest żel do oczu od Avonu. Nie wiem, czy używacie produktów z Avonu, czy kupowaliście, czy kupujecie. E, Ja przyznam się szczerze, że używam. Może nie wszystko, ale jednak używam. Ten akurat produkt, bardzo śmiesznym trafem, dostałam w gratisie od konsultantki, u której robiłam bardzo duże zamówienie. E, I to jest Planet Spa, to jest ta seria Planet Spa. Jest to żel do oczu z ekstraktem z czarnego kawioru. On bardzo, bardzo ładnie pachnie. On ma taki odcień fioletowy.
Także naprawdę bardzo ładnie wygląda. Działa bardzo fajnie i kojąco na moje oczy. Smaruję oczywiście tutaj podkowy pod oczami, bo ja mam niestety straszne podkowy, jest to rodzinne. Mam ciemne po prostu doły pod oczami. E, oraz okolice oczu, całą okolicę oczu i, i właśnie te dołeczki pod oczami. E, bardzo, bardzo go polecam, działa super. Kolejnym produktem, który nabyłam w sumie niedawno, jest produkt od Neutrogeny. Kto nie zna Neutrogeny, ręka w górę. Także jest to pianka, czyszcząca pianka do twarzy z ekstraktem z kurkumy. Dokładnie. Eee, ona jest bodajże do wszystkich e, rodzajów skóry. Ona jest oczywiście oil free, czyli e, też nie jest tłusta. Ja nie lubię, jak coś jest tłuste, naprawdę nienawidzę. Na początku, jak myjecie tą pianką, bo tu jest taka pompeczka, ona po prostu z tego płynu w środku robi nam pianę. Mogę Wam pokazać. <laughs> Konsystencja jest fajna, pianka bardzo ładnie pachnie i dokładnie myje twarz. Ja, jeżeli chodzi o moją pielęgnację twarzy, to zmywam makijaż chusteczkami do demakijażu. A tu są takie przykładowe. Niektórzy mówią, że to są złe, one zapychają, tak dalej, tak dalej. Ale powiedzcie mi, co tak właściwie jest y, dobre. Jednorazowe waciki do twarzy są dobre z płynem do demakijażu, a chusteczki już nie. Także dla mnie to jest trochę głupota i trochę, trochę wychodzi tak na to samo, tak? Także myję makijaż chusteczkami do demakijażu, po czym myję jeszcze tą właśnie super pianką od Neutrogeny z ekstraktem kurkumy. Eee, I dopiero jak ta pianka, ona tak, ona się wydaje taka troszkę lepka na początku, tylko na początku, ale jak umyjecie nią twarz, to wszystko się ładnie a, normalizuje i wtedy używam mojego toniku z Douglasa. Piątym, a zarazem ostatnim moim ulubionym kosmetykiem do twarzy jest coś, co dostałam, będąc gościem na Sea Bloggers w Łodzi. Dostałam to w ramach, w ramach reklamy, tak? W ramach sprawdzenia produktu. Jest to firma Kneipp. Nie wiem, jak to się dokładnie czyta po polsku, czy też po niemiecku, ponieważ jest to niemiecka firma. Jest to bioolejek do ciała i twarzy, czyli można go używać do, do ciała, do jak ktoś ma suche łokcie albo suche dłonie, jak i do twarzy. On jest tłusty, on jest rzeczą tłustą i rzeczą, którą raczej trzeba po jakimś czasie zmyć. Po prostu ja nie lubię mieć tłustej twarzy, nawet odrobinę, więc ja to zawsze zmywam.
Od producenta mamy tutaj tak. Poprawia wygląd skóry w przypadku blizn, rozstępów, skóry dojrzałej bądź skóry suchej, zniszczonej. Moja twarz jest bardziej sucha jak tłusta, więc y, często go używałam na przykład do policzków. Ym, sposób użycia. Bioolejek do ciała i twarzy Kneipp. Idealnie nadaje się do codziennej pielęgnacji. Stosować regularnie, delikatnie wmasowując cienką warstwę w skórę, omijać okolice oczu. Um, są różne też masażery do twarzy, te ro, e, rolatory takie, <laughs> rolki, którymi można ten olejek bardzo, bardzo fajnie wmasować. Ja o tym, będąc, mieszkając w Polsce, nie słyszałam o tej firmie, dopiero dowiedziałam się na Sea Bloggers. Po przeprowadzce do Niemiec zauważyłam, że to jest bardzo popularna firma tutaj i oni mają dużo, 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 dużo rzeczy. Ten olejek też dałam mamie, mama go używała w sumie do twarzy, do dekoltu, do wszystkich blizn czy suchych miejsc. Bardzo była z niego zadowolona. Poza tym on bardzo, bardzo ładnie pachnie. Mamy oczywiście też różne zapachy. O, oni mają również kremy do rąk, balsamy, jakieś inne olejki, takie dużo, dużo, dużo większe. To jest akurat taka miniaturka. Nie wiem, czy można kupić taką miniaturkę, bo to były y, reklamówki w, w sumie raczej. E, ja kupiłam mamie właśnie jeden taki wielki i dałam do niego chyba pięć euro, także to nie wychodzi dużo, a naprawdę warto i olejek starcza na bardzo, bardzo, bardzo długo. Prezentuje się tak.